Tajemnicy mafii, podążając śladami zaginionego informatora.
Porcje.
Dzięki, bratku, ale raczej nie zrobimy tego, no połazimy tu. To byłby ciekawe miejsce, jakby tak ciekawy kontent, jakbyśmy przyjechali na trzy dni na przykład.
Georg podarował dwanaście złotych.
Wszystkie kurwy wpłacają teraz pieniądze, a w trzydziesty pierwszy dzień przedłużanego robię loda dla ziarniaka na wizji. Nie możecie tego przegapić.
Nic takiego nie wiem.
Ej, tak zupnie to robią. Tutaj też.
No woda od makaronu.
Nie, nie, nie jest aż tak w sumie zupnie, jest git.
Kacper podarował sześćdziesiąt złotych.
To jest kremowe bardziej niż zupne.
Wpłacam na bilecik.
O Boże.
Proszę nie banować, a za resztę to może zakręcić ruletę i wygraną wpłaćcie na leczenie psychiczne Random Bruce'a.
Dziękujemy. Sześć dych ziomek płacił, ja pierdolę. Dzięki, bracie.
Okej, jest kremowa. Nie ma zupy na szczęście.
Paweł Sabrow podarował sześć złotych.
Maszyna losująca jest pusta, następuje zwolnienie blokady. Pierwsza liczba jebać, druga liczba Brusa.
Przestań.
Jebalnia otwarta.
Ty masz Kuba.
Jakub.
Kuba.
Jakub.
Jakub.
Jeszcze sześćdziesiąt podarował sześćdziesiąt złotych.
O kurwa.
No to jeszcze dziesięć minutek.
Dzięki, bracie. Kurwa, zwiedzimy Palermo.
Zwiedzimy Palermo, zwiedzimy Palermo.
Zdążymy zwiedzić Palermo. Palermo. <laughs> Palermo. Thank you so much. Dobra, to jest, to jest ta przystawka, którą mieliśmy się podzielić. Ziemniaki.
Ale duża porcja u mnie przynajmniej. O wiele większa niż wczoraj.
Oj.
<laughs> Ojej.
Dali tego sera, jest.
Ale dziwne.
Jest słono.
To jest miękkie. Jestem bardzo zaskoczony tym. Mięciutkie jak podusia jakaś. Suchar bilety kupuje na samolot.
Trzeba donaty wysyłać. Kolejne sześć dyszek.
Musicie tego spróbować. To jest takie delikatne, pojebane.
Oj, jest problem. O.
Thank you so much.
Wiesiek podarował trzysta złotych. Bilecik.
Ile?
Trzy
Ja pierdolę. No i chuj. trzysta złotych. Dobra, trzeba zrobić tego zdjęcie. Proszę państwa.
Ale masz buratkę. To jest pesto na górze?
To jest pesto chyba, no. A gdzie Rusiecki leci dzisiaj?
Jaki Rusiecki?
No Franek.
Franie?
Dobra, jak to się je, panowie? Muszę to rozpierdolić, nie?
Nie, płynę, pan.
Pokaż ją. I co teraz? Gorące. Ugryzę ją. Ha. Poczekaj, muszę was dać gdzieś indziej. Widać nas? Nie no, chyba nie zabiorą.
Musi być. Płacę za bilety.
Rafał Czaszkowski podarował sześć złotych. A dorzucę się, bo i tak nie ma co oglądać. Krakowski krętacz ma w dupie widzów. Kukacmana nudy, a resztę to jebać, a najbardziej to Brusa, co był nieudanym eksperymentem z probówki.
Ej.
Krzysiek siedemdziesiąt siedem podarował sześć złotych. Skromna dopłata.
Bardzo dobra pizza, widzowie.
Delord podarował sześć złotych.
Otworzyć?
Nie otwieraj.
Ale może jednak otworzyć.
Nie, nie otwieraj.
No dobra, nie otwieram.
Ty, ale może otworzyć jednak?
Nie, nie otwieraj.
Ale może otworzyć.
Nie, nie otwieraj.
Otwórzmy.
No dobra, kochani, oficjalnie otwieram jebalnię. Przyciszyć to trzeba trochę.
Co to jest?
Zajebiste to jest.
Dobra, kupione bilety.
Gdzie siedzimy?
Nie.
Odprawę zrobimy potem.
Kurwa, żebyśmy nie zapomnieli.
Co ty? My byśmy zapomnieli. No gdzie?
L jeden Twin podarował sześć złotych. Dużo się działo w moim życiu podczas tego live, na przykład zajebali mi prawko, bilet ulgowy, miejsce siódmy, rząd siódmy na jebalni Bruce'a. Kurwa, ile znaków do krwi.
Masz rację, Kuba.
Hmm. Ja nie mam siły teraz oddychać, jestem tak najedzony. O, pójdę.
Kiedy trzeci podbródek? No wkrótce.
Panowie, są wakacje, no. Jakoś to będzie.
Kogo te wakacje? No, no nie, no, no nie wiem w sumie.
Tam mało widzów do szkoły chodzi jeszcze, co? Bardziej studenci i praca. Chociaż nie wiem. A już kiełsa zajebał.
Stary, to jest ogromne.
Ja wiem, ja już nie mogę oddychać.
Dobre było. Ocenka jedzenia? Spoko, ale w domu bym zrobił takie same, no bo to jest proste danie.
Ja już dziękuję. O.
Płyć, Pawle.
Nie wiem,
Ja pierdolę.
Trochę się spociłem tym jedzeniem.
Nie wiem. Maskę tortu, serio.
A jeszcze przystawka.
Nie dotykam jej.
A to co to jadłeś? Paweł.
Bardzo pyszne.
Ja, to były trzy.
Uważam, że to jest low-key zajebiste.
Da się odmówić kanola, myślicie?
Możemy zawsze zapakować.
O kurwa, znaczy ja zjem.
Może nie twoje też?
Kanolo?
No.
Nie ma szans.
Jestem kurwa tak pełny, że
Ej! To jest ziemniaczek. Chciałbym wpierdalać tak szybko jak ty, słuchaj, żeby dobić, łatwo dobić do stu kilogramów. No to, to zrób.
Czemu widzowie się oburzają o używanie słowa low-key? Kiedy się je używa? W jakim wypadku?
Bo, bo, bo Paweł lubi użyć takich słów czasami, które niekoniecznie ja, ja wiem, czy one pasują, czy nie, bo ja się nie znam.
Low-key.
Co znaczy low-key, tak wiesz? W takim potocznym... Przeszedł, koniec. Przegryź, przeżuj.
No low-key to... Ja nie wiem, czy to coś znaczy w angielskim, ale jak ja to mówię, to chodzi o po prostu niepopularną... O niepopularny... Niepopularnie, o, nie wiem. Nie wiem, co to znaczy w sumie, tak szczerze.
No właśnie, tu jest problem.
To tak progracze pierdolili o tym.
A w LoLu?
Że tak nie, nie tak niespodziewanie, o, w sumie Wit ma rację. Tak niespodziewanie pozytywne coś jest, albo... Albo, że to jest taka niespodziewana opinia może, nie wiem. Nie, nie, nie wiem. A kiedy ja powiedziałem low-key?
Ty ciągle mówisz low-key.
Nie przypominam sobie, żebym powiedział teraz low-key.
No powiedziałeś o low-key, tym, tej przystawce.
Low-key powinieneś zamknąć mordę.
O przystawce. To nie jest low-key, to jest high-key. Wyjątkowy styl jedzenia.
Jezu, już nie mogę patrzeć na jedzenie, kurwa, to jest tak ciężki.
Ty masz mortadelę? Czy co to jest?
No, mortadela.
Tak.
I tak trzydzieści dni.
Mortadela, mortadela.
Jecie, jeździcie, przejebane.
Czemu?
Przecież nie mam miejsca. To jest taka, taka eksploatacja ciała, że to coś.
No ale to trzeba przyzwyczaić żołądek.
Dla... A, okej. To nie jest łatwy content. Jeść, jeść.
No nie, w ogóle.
Nie? To się wydaje.
Jeszcze gotować nieraz.
O!
Wiele osób by wymiękło.
Na pewno, na pewno.
Kurwa, hardkorowa ta pizza.
A z ketchupem jakby było?
No ja pie... Ej, Kubon, ale to musisz spróbować, bo to jest...
Nie, ja, ja...
Nie, nic takiego jeszcze nigdy nie...
Ale ja się... Ja... Szczerze? Ja kocham mięso, patrz, ja zostawiłem guanciale zostawiłem, stary. Nie dotknę tego, nie chcę.
Dobra.
Nie mam siły.
Dziwny człowiek.
Coś napierdoliłem, nawet nie chcę napierdolić, ale dzisiaj
Dziwny człowiek, nie lubi się nażreć tak, żeby umierać. <laughs> Dziwne. <laughs> Nie znam tego <laughs> uczucia.
marnuję jedzenie? Marnuję. A co?
Spokojnie. Daj chwileczkę, my wszyscy, wszystkim się zajmiemy z Pawłem.
Ja. O.
Ale jak patrzę ten sosik, to i zjadłem, ale jest walka z samym sobą. O.
Kubon jedyny nie ma mindsetu ulanej.
Nie no, zajebałem rekord wagi w tym miesiącu.
Tak, re rekord wagi zajebał w tym miesiącu, to też mówisz, że on nie ma mindsetu ulanej.
Masakra.
To są geny, tarczyca, yy, co jeszcze jest? Woda, woda nie wchodzi.
No ja, ja mam, ja właśnie problem mam, fuj.
Nie wiem, to jest.
Ta, ja też mam geny chujowe.
To...
Paweł jak nawet dupki zostawi z pizzy, to
Bez szans te dupki.
U mnie, u mnie każdy w rodzinie gruby, no. Tak, tak.
może nie tak. No do ojca są wszyscy ulani.
No wina genów, tak? Gdyby nie geny i Paweł przez całe życie ważyłby siedemdziesiąt kilo, to wiecie, jak on wyglądał?
Jezu, Adonis.
Jezus Maria. Ale Paweł ma geny z Godfather.
Geny Sigmy.
Belerdino Sucharicza podarował sześćdziesiąt złotych.
O.
O Boże.
Chłopaki, spróbujecie dla mnie brioche con gelato z pistacjowymi lodami w lodziarni Dolce Capo i pozdrów proszę panią za ladą.
A jak będzie pan,
Ogólnie...
No dobra, to znajdziemy tu zaraz
to co?
Ale co słychać?
lodów z jakiejś tam kawiarni.
Ty siwiejesz, Paweł.
Tak.
Kurde, no.
Fornal podarował.